Aaaa!
Ranking, gdzie bym wsadził swojego piekielnika.
Wow, ale gówno! Ale to jest oświetlenie! Ju! Apartmentki! Siema! I need to go sleep. S Uuu. Kurde. Uuu! Sysło mi ja ja u. Co to jest? Ju, mam realistyczne spanie. Spanie! O! Boję się. Jo! Idę spać.
Mrowisko. Myślę, że byłyby to nowe doznania, zwłaszcza że dużo mrówek mogłoby być dziewczynami. Myślę, że byłoby to bardzo ciekawa opcja.
Otwierać za głowę. Ohoho! Yo! Can you turn it down? Huh? Can you turn it down? <laughs> Co ty robisz? Be o! Pierwszy raz widzę w Robloxie goliznę. Uuu. Sąsiedzie? Łojdź! Sejwuję! S? Uuu. Jo! Ej! O! Siema. A to są te... O Jezu, jakie to jest głośne! To, jest, to są te takie bomby wsadzasz, kurde, do wanny i one są takie... Kolorek robią. One tak robią i potem kolorek ci się robi i wtedy się lepiej myjesz. Co, mam pójść spać po prostu? Co ja widzę? Światło. Ej, spier...
Ul, to samo się tyczy, tylko że mm, osy są nieco większe. Pamiętajcie o tym, chłopacy. Niszczarka, myślę, że mm, byłby dwa razy cieńszy, za to trzy razy dłuższy, ale nie opłaca się, mm, to, to jest pewnie droga taka niszczarka.
Zawsze działa. Alejki? Do alejki. Nie! Mój pocisk jeden! No tu nic kuwa nie ma. Jak nawet jest, to nic nie widzę. Jestem mądry. O, jak super. O! Hej! O!
Co ja widzę?
Szkiełko, mm, no zależy, czy mógłbym zachować to piwo. To nie wiem, to zależy, no to dałbym tak na środek. O kurwa, no to nie wiem, to jest jakaś żarówka zepsuta. Zawsze mógłbym je pierdolnąć prądem i mogłoby być naprawdę fajnie. To szóstka mi się wydaje.
Nie mogę kucać. Ale się zjebało, kur... Uuu! Idę w prawo! W prawo! Kąty! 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 Tu mi coś wybiegnie. Mówię ci. O kur... <gasps> Amunicja. Nie rozumiem dalej, jak broń działa, ale... Chcę to. Uuu! Jak się dropiło? Aha, okej. Ona ma tyle amunicji w rezerwie, ja pierd... Ała! Ty, ja mam mało H P. Mi bombo kla...
Majonez, mm, no to nie wiem co to kurwa bym powiedział. Myślę, że byłoby to całkiem przyjemne, ale zostawmy jeszcze miejsce dla czegoś lepszego. O, lód, no to byłby ciekawy masaż prącia, ci powiem, stary, siódemka. Myślę, że byłoby to odpowiednie miejsce.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. A, po cholerę to otworzyłem. O kur... O kur... No, na strzała są z tego. Ty, to ma większe obrażenia. Ja pier... A w sumie po co mam ich zabijać? Nie muszę.
Ja mówię, że z jakiegoś drzwi mi wybiegnie chłop. O kur...
O kurde, no to kurde kuszące ci powiem, nawet nie wiem czy na, ym, nawet nie na jedynkę, no ale kurwa jednocześnie dobry kształt, a z drugiej strony nie wiem czy by się zmieścił, no niestety.
Ja... Za duże te pomieszczenia, ja się boję! Były gdzieś zamknięte drzwi. Ja pier... Ja pier... Jo, ile sikierek! Nie podoba mi się to. O.
O kurwa, no to teraz, ym, no to teraz tak. Eee, dobra, nie będę męczył zwierząt.
Myślałem, że to jakiś cwer stojący w miejscu, a to jakiś kutas je... Ha! Aaaa! Spadłem. A mogłem kur... O, te cwery tu wchodzą! Co jak one tu wejdą? No kur... Ja pie... Co to jest? Aaaa! Co ja wam zrobiłem?
Zesrałem się tych sikiem! Skur... Albo sobie poradzę bez spadania, dobra? Eee! O kur... Kijcie, proszę! O. O kur... Pierdo... A! Co to jest? O! Co jakbym po prostu to tam zrzucę? Big Brain! Ładuj, ładuj! Ładuj to gówno! O kur... Ble! Aaaa! Eee! Jo! O kur...
O, Sly, myślę, że to by był odpowiedni kandydat na miejsce pierwsze. Pamiętajcie, dbajcie o
Oj tak.
Kurwa!
Kurwa, jakiś cwaniz!
Ładuje się cutscenka!